Teraz, moi drodzy, zobaczymy sobie horoskop dla Skorpiona, zobaczymy finanse, bo o finanse najwięcej osób mnie pyta, a przypominam Wam o konkursie. Jutro możesz wylosować ten piękny orgon, który może należeć do Ciebie. Co trzeba zrobić? Trzeba udostępnić moją transmisję, oznaczyć mnie i powiedzieć mi sobie, tak, mój Cezunio też ma dużo do powiedzenia. I wtedy bierzecie udział w losowaniu. Dobrze, podglądnijmy sobie właśnie finanse dla Skorpiona. Już zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Tasuję karty. Jak się będą układały finanse dla Skorpiona. Dzisiaj też dużo horoskopów zamawiacie. Też dużo dla Was podcastów nagrałam, ale muszę je wrzucić na YouTube'a. Ten hałas to mój Cezunio. No proszę, jaka piękna energia, zobaczcie. Ojej. Moje drogie skorpiony, zobaczcie. <clears throat> Dla skorpionów zawsze jest bardzo ładna energia, ale dzisiaj jest szczególnie dobra energia, jeżeli chodzi o karty. Zobaczcie, jak mi się pięknie dzisiaj karty ułożyły. Nawet są wygrane od losu. Nawet tutaj mamy mnóstwo rzeczy, które się pokazuje. Zobaczcie, przyjrzyjcie się tym kartom pięknym. Bardzo dobry układ jest. To jest bardzo taki <clears throat> pozytywny i taki ruchowy przekaz przede wszystkim. Znowu karty pokazują ruch, takie wyjście z zastoju, wyjście takiego działania, takiego wsparcia. Przede wszystkim takich dużo możliwości finansowych, ale też mnóstwo kontaktów biznesowych, coś może fajnego, cudownego przyjść do Was. Często tutaj widać, że stare miejsca, one nie zostają być, nie są nigdy wystarczające. Dlaczego nie są wystarczające? Tylko że skorpiony zawsze się rozwijają, to jest jedna rzecz, ale <clears throat> zawsze finanse to też jest energia, która płynie i one nie mogą być stare przede wszystkim. To jest bardzo ważne. Coś nowego zaczyna nas wołać. Tutaj mamy mnóstwo dobrej, szczęśliwej okazji, mnóstwo dobrej nadziei, dobrych rzeczy, dobrych projektów, mnóstwo wyboru, więc naprawdę nie ma co się bać, jeżeli chodzi tutaj przede wszystkim o finanse. Nie da się skorpionowi dłużej już stać w miejscu. Trzeba iść do przodu i ruch jest konieczny nawet w finansach przede wszystkim. Mnóstwo zmiany, mnóstwo działania, czegoś, co jest tutaj bardzo ważne właśnie w takiej fajnej, dobrej energii. Więc tutaj nam los daje taki znak, spróbuj, to jest bardzo ważne. Ruch przynosi Tobie szczęście przede wszystkim, jeżeli chodzi o to w bardzo dobrej właśnie energii, w takiej energii ruchu. Dobrze.
Moi drodzy, a teraz Wy sobie pomyślcie problem. A ja dam w tym czasie Wam parę kart i zobaczymy, jakie będzie rozwiązanie na Wasz problem. Zaraz zobaczymy, kogo my tutaj mamy. <clears throat> Kto chce kartę, pisze serduszko. I zaraz zobaczymy sobie. Zaraz zobaczymy sobie. Mam piękne karty anielskie. Zobaczcie. Kogo mamy? Basia Szczera. Proszę, Basia Szczera. Aniołowie mówią, wizualizuj sukces, piękną energię, wspaniałości. Po prostu. Pani Krystynka Baron chce kartę anielską, proszę. Tutaj mnóstwo lekcji do przepracowania, ale w takiej dobrej energii. Natalia Bak, dla Ciebie przepiękna karta. Słuchaj właśnie, słuchaj swojej intuicji, słuchaj swojego serca. Czegoś, co jest tutaj bardzo ważne. A teraz, moi drodzy, już tutaj